Co jeśli to, co przeżywasz teraz, nie jest przypadkiem? To dziwne uczucie w ciele, te sny, które nie chcą odejść, te same sytuacje, które wracają, choć zmieniasz ludzi, miejsca, decyzje, nie wariujesz. To twoja podświadomość. I próbuje coś ci powiedzieć. Wyraźnie, uparcie, bez słów. Carl Jung wierzył, że życie daje ci znaki, zanim dasz sobie zgodę, żeby naprawdę się zmienić. I jeśli teraz to słyszysz, to znaczy, że jesteś gotowy. W tym filmie poznasz 5 znaków, że wchodzisz w najważniejszy etap swojego życia. Nie będzie łatwo. Ale jeśli wytrwasz do końca, zobaczysz, że nic w tobie nie było przypadkowe. Witaj na kanale Psychologia Obfitości, miejscu, gdzie nie uciekamy od prawdy, tylko uczymy się ją rozumieć. Carl Jung powiedział kiedyś, to, czego nie przeżyjesz świadomie, powróci jako los. Innymi słowy, jeśli nie zrozumiesz, dlaczego coś się wydarza, twoja podświadomość będzie odtwarzać to bez końca. Nie jako kara, jako wiadomość. Znasz to uczucie, że ciągle przyciągasz tych samych ludzi? Innych z imienia, ale takich samych w zachowaniu. Partnerów, którzy nie słuchają, szefów, którzy przekraczają twoje granice, znajomych, którzy traktują cię jak tło, dopóki nie jesteś im potrzebny. Zmieniasz relacje, ale nie zmieniasz wzorca. I wtedy pojawia się myśl, dlaczego ciągle trafiam na takich samych ludzi? To nie przypadek, to podświadoma pętla. To twój umysł, który odtwarza niedomkniętą emocję, niedokończoną historię, nienazwany ból, bo wciąż czeka na zamknięcie. Aneta miała 7 lat, kiedy po raz pierwszy nauczyła się, że miłość to nie coś, co po prostu przychodzi. To coś, na co trzeba zasłużyć. Jej mama była przeciążona. Zawsze zmęczona, często chłodna. Tata fizycznie obecny, ale emocjonalnie odległy. Nie było przytulania, nie było pytania, jak się dziś czujesz. Było za to jedno niepisane oczekiwanie, bądź dzielna, nie przeszkadzaj, nie dokładaj nam problemów. Więc Aneta stała się tą grzeczną, najlepsze oceny, zrobione lekcje. Uśmiech wtedy, gdy chciała płakać, cisza wtedy, gdy chciała krzyczeć. Zamieniła siebie w projekt, który miał jeden cel – zostać zauważoną. Ale im bardziej się starała, tym bardziej rosło w niej przekonanie. Miłość nie przychodzi. Miłość trzeba wypracować.
Dziś Aneta ma 34 lata. Jest mądra, wrażliwa, pracuje nad sobą, ale zakochuje się zawsze w tych samych mężczyznach, emocjonalnie chłodnych, niedostępnych, tych, którym trzeba udowadniać, że warto być blisko. I wciąż słyszy w głowie to jedno zdanie: może jak się jeszcze bardziej postaram. Ale to nie relacja boli. Boli to, że znowu wróciła ta sama wersja niej, ta z dzieciństwa. Dziewczynka, która musiała zasłużyć. Dziewczynka, która nauczyła się, że nie wystarcza być, trzeba się udowadniać. Bo to właśnie robi podświadomość. Nie wybiera tego, co dobre, wybiera to, co znajome. Nawet jeśli to znajome oznacza zignorowanie, nawet jeśli to znajome oznacza brak troski, nawet jeśli to znajome przypomina pustkę z dzieciństwa. Więc zanim powiesz, znowu mam pecha w miłości, zapytaj, co próbuję przeżyć jeszcze raz, bo nie zostało domknięte. Jaka część mnie sprzed lat wciąż czeka, by w końcu ktoś ją wybrał? Bo może to nie ty trafiasz na złych ludzi. Może to twoje niezaleczone schematy szukają zakończenia. A skoro to widzisz, to znaczy, że jesteś gotowy, żeby przerwać pętlę. Nie po to, by kogoś zmieniać, tylko po to, by w końcu zobaczyć siebie. Znak drugi. Dawne rzeczy przestają cię cieszyć. Coś, co kiedyś cię nakręcało, teraz wydaje się puste. Ulubione miejsca nie przyciągają. Pasja, którą kiedyś kochałeś, czujesz, jakby już nie była twoja. Ludzie, z którymi rozmawiałeś godzinami, tematy jakby zbladły i pojawia się myśl, czy coś jest ze mną nie tak? Nie, nie jesteś zgaszony, jesteś w fazie przejścia. Carl Jung mówił, że zanim coś nowego może się pojawić, nasza podświadomość musi oczyścić przestrzeń, a czasem robi to przez poczucie pustki. Kiedyś Karol codziennie biegał po pracy. To był jego wentyl, jego rytuał, jego azyl. Ale pewnego dnia po prostu przestał. Nie chciało mu się, nie czuł tego. Próbował się zmusić, ale każda próba była jak wchodzenie w za ciasne buty. I przez wiele miesięcy miał w sobie złość na siebie. Ale kiedy spojrzał głębiej, zrozumiał. On już nie musi uciekać od tego, co kiedyś próbował przebiegać. On już nie musi rozładowywać emocji, których w sobie nie trzyma. On się zmienił, a rytuały, które go kiedyś chroniły, spełniły swoją rolę. Czasem coś, co przestaje cię cieszyć, to nie sygnał wypalenia. To sygnał, że twój wewnętrzny kompas się przesunął. To, co było karmiące, już nie karmi, bo jesteś gotowy na coś innego, głębszego, trudniejszego, ale prawdziwszego.
Jeśli więc masz wrażenie, że to, co kiedyś twoje, już ci nie pasuje, nie panikuj. Nie cofaj się na siłę, nie próbuj wskrzesić starego ognia. To nie ogień się skończył. To ty jesteś bliżej nowej wersji siebie i choć to miejsce, ten międzyczas bywa bolesne, to właśnie tutaj zaczyna się prawdziwy rozwój. Pytanie do ciebie, czy jest coś, co kiedyś kochałeś, a dziś wydaje ci się obce? Jeśli tak, może to nie utrata, może to zaproszenie, by spojrzeć, kim dziś jesteś i co naprawdę cię woła. Znak trzeci. Ciągły wewnętrzny niepokój, którego nie da się uciszyć. To uczucie, że coś jest nie tak. Nie masz konkretnego powodu. Nie wydarzyło się nic wielkiego. Ale nie możesz złapać oddechu, nawet w ciszy. Nie możesz odpocząć, nawet gdy masz dzień wolny. Nie możesz zasnąć, choć jesteś zmęczony. To nie jest przypadek, to nie wymysły, to nie twój charakter, to znak. To twoja podświadomość, która próbuje ci coś powiedzieć, bo ty za długo mówiłeś sobie, jest okej, powinienem się cieszyć, przecież wszystko gra. Z zewnątrz wszystko wygląda normalnie. Masz swoją rutynę, funkcjonujesz, może nawet się uśmiechasz, ale wewnątrz pojawia się hałas. To nie to, to nie ja. To nie tak miało wyglądać moje życie. To nie jest bunt, to jest początek przebudzenia. Agnieszka przez lata pracowała w firmie, której nie znosiła, ale była dobra w tym, co robiła. Miała męża, którego znała od liceum, znajomych z pracy, raz w roku wakacje, w weekendy serial, klasyczne, stabilne życie, ale w pewnym momencie zaczęło ją dusić. Czuła się przezroczysta, zaczęła budzić się w środku nocy z uczuciem, że coś w niej krzyczy, chociaż na zewnątrz była cisza. Zaczęła się bać. Myślała, coś jest ze mną nie tak, może depresja, może wypalenie. Ale to nie była depresja. To była jej dusza, która miała dość gry pozorów. To było ciało, które zaczęło mówić, bo serce było za długo ignorowane. Carl Jung mówił, najgorsze cierpienie to to, którego nie rozumiemy, ale jeszcze gorsze jest ignorowanie tego, co w nas domaga się życia. Ten niepokój to nie wróg. To początek rozbicia skorupy, w której byłeś zamknięty od lat. To twoja dusza mówi, ja już się nie zmieszczę w tym życiu. Potrzebuję czegoś większego, głębszego, prawdziwego.
A teraz zadaj sobie pytania. Czy ja naprawdę się psuję? Czy może budzę? Czy to życie, które prowadzę, jest jeszcze moje? Czy jestem zmęczony? Czy już tylko znudzony sobą takim, jakim musiałem się stać? To niepokój bycia nie tam, gdzie się powinno. To sygnał, że twoje ja nie chce już być tylko funkcją społeczną. Najważniejsze. Nie walcz z tym niepokojem. Usiądź z nim. Posłuchaj, zapisz go, zadaj mu pytanie. Czasem najważniejsze rozmowy w życiu to te, które prowadzisz ze sobą. Jeśli czujesz to teraz, nie jesteś sam. To nie przypadek, że to słyszysz właśnie dziś. Zostań, bo dalej powiem ci o kolejnym znaku, który pokazuje, że twoje wnętrze już się budzi. Znak czwarty. Poczucie, że oddalasz się od ludzi, których kiedyś kochałeś. To zaczyna się cicho. Kiedyś mogliście gadać godzinami. Dziś rozmowa kończy się po 5 minutach. Tematy, które kiedyś was łączyły, dziś męczą. Spotkania, które kiedyś dawały ci radość, teraz wywołują dziwne zmęczenie. I to wcale nie znaczy, że jesteś niewdzięczny. To znaczy, że ty się zmieniłeś, a oni nie. I twoje wnętrze przestało pasować do tej przestrzeni. Michał miał paczkę przyjaciół z liceum, wspólne wyjazdy, grille, imprezy. Ale gdy zaczął interesować się psychologią, pracować nad sobą, wychodzić z roli zawsze śmiesznego, coś zaczęło się psuć. Zaczął zauważać, że za każdym razem, gdy mówi o swoich przemyśleniach, ktoś zmienia temat. Że kiedy mówi „nie piję dziś”, słyszy „zmieniasz się, stary, co z tobą?” A kiedy próbował rozmawiać głębiej, było niezręcznie. I wtedy to poczuł. Ja już nie jestem jednym z nich. I chyba nigdy nie byłem. Carl Jung pisał, że podświadomość szuka relacji, które pasują do nowego ja. Gdy zaczynasz rosnąć wewnętrznie, stare formy zaczynają cię uwierać. To nie znaczy, że oni są źli. To znaczy, że ty już nie chcesz być w relacjach, które nie widzą twojej głębi. To bardzo ważny moment, bo masz dwa wyjścia. Udawać, że dalej pasujesz i zdradzić siebie, albo odważyć się odejść i zostawić miejsce dla ludzi, którzy zobaczą cię naprawdę. Pytania, które musisz sobie zadać. Czy ja się naprawdę oddalam, czy tylko wracam do siebie? Czy to ja jestem inny, czy oni po prostu nie widzą już nowej wersji mnie? Czy nie trzymam się tych relacji tylko dlatego, że boję się pustki?
Prawda jest taka, czasem dusza potrzebuje samotności, żeby się oczyścić. Czasem stara paczka to tylko stary nawyk i czasem to właśnie poczucie rozdzielenia oznacza, że naprawdę się budzisz. Jeśli czujesz, że coraz mniej cię w tym, co dawniej twoje, nie bój się. To nie odrzucenie, to selekcja. Twoja dusza zaczyna cię chronić przed tym, co już cię nie rozwija. Zostań, bo za chwilę opowiem ci o znaku piątym, tym, którego większość ludzi boi się najbardziej. Ale to właśnie on jest bramą do nowego życia. Znak piąty. Utrata sensu w tym, co kiedyś cię napędzało. Znasz to uczucie, gdy robisz coś, co kiedyś cię cieszyło, ale dziś wszystko w tobie mówi po co. Cele, które kiedyś cię motywowały, dziś są tylko pustymi hasłami. Ludzie, których chciałeś zachwycić, dziś nie robią na tobie żadnego wrażenia. I nawet sukces zaczyna smakować jak coś, czego już nie chcesz. To nie depresja, to nie wypalenie, to przebudzenie. Carl Jung nazwał to fazą opróżnienia ego. Zanim zaczniesz nowe życie, to stare musi się wyczerpać, ale to wyczerpanie boli, bo człowiek czuje, że traci coś z siebie. Julia pracowała w marketingu, dobre pieniądze, prestiżowe projekty, wszystko, o czym kiedyś marzyła. Ale nagle z dnia na dzień każde wejście do biura wywoływało w niej mdłości. Zaczęła płakać bez powodu, nie chciała się spotykać z ludźmi, zaczęła się bać, że coś jest z nią nie tak. Ale kiedy w końcu usiadła sama ze sobą, zrozumiała. To nie była depresja. To było ciało, które mówiło, ja już nie chcę tej roli. Czasem nie chodzi o to, że nie masz energii. Chodzi o to, że twoja dusza nie chce już tracić energii na to, co nie jest zgodne z tobą. Zadaj sobie te pytania. Czy to, co robię, naprawdę mnie karmi? Czy to, czego szukałem, nie było przypadkiem tylko spełnianiem cudzych oczekiwań? Czy ta pustka, którą czuję, nie jest miejscem, w którym ma się urodzić coś nowego? Jeśli jesteś w tym miejscu, nie bój się pustki, bo to nie koniec, to otwarcie. Otwarcie na życie, które nie musi być spektakularne, tylko prawdziwe. To nie były przypadkowe znaki, to nie były zbiegi okoliczności, to była mapa, którą narysowało twoje własne wnętrze. Powtarzające się schematy, poczucie osamotnienia, emocjonalne spięcia z przeszłości, pustka po dawnych celach i cichy głos, który mówi: to już nie to. To wszystko to nie sygnały, że coś z tobą nie tak. To sygnały, że coś w tobie się budzi. Twój umysł, twoja intuicja, twoje głębokie ja próbują powiedzieć ci coś, czego nie usłyszysz w hałasie codzienności. To już czas, żeby wrócić do siebie.
Carl Jung powiedział kiedyś, to, czego nie uświadamiasz, staje się twoim losem. Ale ty właśnie zacząłeś uświadamiać, a to znaczy, że twój los przestaje być przypadkiem, zaczyna być wyborem. Jeśli ten film poruszył coś w tobie, napisz w komentarzu: zaczynam słuchać siebie. Nie dla mnie, dla ciebie, bo każde zapisane zdanie to pierwszy krok do zmiany. I jeśli chcesz więcej takich treści, takich, które nie karmią iluzji, tylko prowadzą do prawdy, subskrybuj Psychologię Obfitości. Tu nie uczymy, jak być lepszym. Tu uczymy, jak przestać udawać i zacząć żyć naprawdę. Do zobaczenia w kolejnym filmie. A może do zobaczenia w tobie.